Cześć, siemanko, ja jestem EnderSiv.pl. Dzisiaj gramy sobie w Minecrafta na moim kanale. Dzisiaj gramy sobie w Bedwarsy. Nie wiem, ciągle mi to wyskakuje, no nie, to niedobrze. Ale jak już mówiłem, dzisiaj gramy sobie w Bedwarsy z randomówkami, jak widać z nami jest Steve'ek. Ale pozdrawiam. Pozdrawiam Steve'ku. Który ma nick Smart Toilet Podłoga MC. No pozdro typie. Napiszę już od razu V. O nie! Tylko my będziemy. Słabo. Ale no zawsze będzie. Zapomniałem XD. No spoko. No i jesteśmy koło siebie, jest ok. Jesteśmy koło siebie od razu. Pewnie to wygram od razu. Więc nie ma co myśleć, że to przegram. Obym to wygrał, bo niedawno był filmik, że przegrałem z moim teammate'em. I to było smutne, tak. To było bardzo smutne. Ja myślałem, że to na Ezie wygramy. A my to przegraliśmy na Ezie. A teraz spróbuję wygrać 2-3 areneczki. On leci na diaksy. On się nie spodziewa, że ja mu na łeb skocę. Tak, skocę. Oby on tylko nie wiedział, że ja tu kopię. No chyba wie. Albo i nie. No czemu ja tego nie kopię? Dobra, niszczę. Dobra, nie ma wyrka. Mam 18 bloków. On ma lagi, on ma lagi, więc to wygram. Albo moje nupczenie. No i wygrałem. Pierwsza areneczka wygrana. Widzimy się na drugiej areneczce. Zaraz wejdę. Czekajcie. Bo mam lagi. Wielkie lagi, bardzo duże lagi. O, dobra, jestem. Pozdrawiam moją ekipę, czyli Pogromcę 7 na YouTubie Aleksa Zadymkę, Wiktoriusa, no i kogo tam jeszcze mamy? Espanego. O i admin dołączył. Kit Mod, tak naprawdę. Dobra, lecimy na jedynki. Jest znowu ten sam gracz, więc może być ciężko. No ale wyrzucony za fly. Myślę, że nawet to możemy wygrać. Kolejną areneczkę, ale wątpię, wątpię, naprawdę wątpię.
<sighs> Ludzie nie ogarniają swojego życia, jak widać. Ta morda tego Steve'a jest kozacka. Musicie sobie tego tekstur paka ściągnąć. O, już się zaczyna. Żeby mieć tą taką mordę Steve'a, bo ona serio jest kozacka. A my tu... Oczywiście wy nie zapomnijcie o łapce w górę, subie z dzwoneczkiem, miłym komentarzu, albo który moment się najbardziej wam podobał. Okej, już jestem. Mała, mała przerwa, bo coś się stało. Teraz bardziej zdefenduję, żeby nie miał ze mną już kompletnych szans ten typo. No nie, pewnie wygra ze mną, bo ja taki nubek. No patrzcie, jak to zamurowałem, no to jest kozak normalnie, najlepsze obudowanie świata. Tutaj gracz Sunes kupił rangę VIP, więc pozdro. Nie mam o czym gadać, więc gadam o takich durnotach, jak widać. Ale się pięknie podbudowałem do niego. On pewnie się nie spodziewał o tym, że ja go tak zrobię tutaj zaraz. Dobra, on już spada, a ja niszczę mu wyrko. Łóżko, jakby ktoś nie wiedział, co to jest. No i wygrałem kolejną areneczkę. Więc jest bardzo, bardzo, bardzo dobrze. Już dwie areneczki wygrane. Moim celem jest wygrać 100 arenek. Na razie mam na koncie swoim 73. Bardzo mało. Bo po prostu ktoś mi zmienił nick. A i to było słaby nick bardzo. Nawet zboczony trochę. O Jezu, co ja gadam. Będą hejty duże. O, już to widzę. O, Zines dołączył. No i co? Nadal nagrywa tego live'a. Ile on może nagrywać tego live'a? Dobra. Szkoda, że usunęli te jedno lobby. Bo jak widać nikogo tu... Dobra. Pójdziemy na dwójki, może nie. Może czwórki. Na czwórkach przegrywam. Ale możemy spróbować. Tutaj już wbijam do yellowów. No i znowu ta morda to jest kozackie.
No i co? Czekamy sobie. O Jezu. Nie patrzcie na niki ludzi, bo to naprawdę nie jest fajne. To jest głupie. Takie głupie niki ludzie wymyślają. Ja w to nie wierzę. Dobra, arenka już się zaczyna. Zaczęła się już. Siema. Gramy na live'ie, więc pozdrojty. To jest chyba ostatnia arenka w ogóle. Ale mamy Zineza na live'ie, więc chyba wygramy. No oby, oby, naprawdę. To jest... Dziękuję za wszystkie nowe subskrypcje, o ile je dostałem, bo nie pamiętam. Od filmiku tej serii versus PewDiePie minęło 5 miesięcy, coś takiego. No i tam wbiło już 50 osób ponad, chyba. Więc no nie spodziewałem się, że taka aktywność będzie. No ale jednak inne tematy to dobra część. Dawaj, ja tu szybko zrobię ten most. Ej, on ma no knocka. Serio? Już drugiego cheatera na tym złapałem. Dramat. Nie ma sojuszów, nie ma, bo bana dostaniemy. Tylko na Hypixelu, no nie. Co ja zrobiłem ogólnie, to było akcja roku normalnie. Victorious narzeka, że go zabijam, bo mam cheaty chyba, coś takiego. Nie wiem, o co mu z tym chodziło. Ale mówi, że po prostu jestem kozakiem w PvP. A ja się z tym nie zgadzam i to jest takie, wiecie, takie no, wiecie trochę, nupczenie. Tu pierwszy, no i nie. On miał chyba też no knocka. Albo to ten Lagunes, albo nie, no nie wiem. Ale go zgłoszę chyba, bo takich cheaterów serio już drugiego dzisiaj napotkałem. Słabe to jest. Jaka godzina? No nie wiem.
18:15. No to nagrywam ten filmik. 18 zacząłem. No to... No może nie 18, później trochę. No ale długo już trwa ogólnie. No jeden Iron naprawdę. Już trwa ponad 9 minut. Niedługo 10 będzie trwał. Więc dłuższe odcinki. Bo chcieliście takie dłuższe bardziej. To się cofnę najlepiej. Ida. Ida! Górskie słowa chyba typie się nauczyłeś. Górskiego. Teraz tak... O Jezu! Dramat. Siema. Dobra, padł. Nie ma... Jeju, jak ten ekran się zjaśnia, jak ja spadam. Muszę to naprawić kiedyś. Naprawdę, muszę to kiedyś naprawić, bo to jest dramat z tym ekranem. Dobra. Ta ręka będzie w ogóle dłuższa. Ja jestem sam. Serio jestem sam. Dobra, to polecę na blue. Jak jestem sam, to sam na sam. Solo. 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 Solo, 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 solo. O, zabiłem. Dobra, lecę na blue. Bru. Nie, nie, on nie ma cheatów. To ten inny miał. Dobra, ty już, typie, nie masz łóżka. Obym ja teraz nie stracił łóżka. Dobra, on już nie ma łóżka. Ale to pięknie zrobiłem. W ogóle będzie specjal na 100 winów, więc możecie się szykować. To wbiję pewnie w tydzień, może dwa. Ja szybko wbijam winy. Wystarczy taki Alex Zadymka dołączy. Czyli Pogromca 7 tak naprawdę. Dołączymy już, rozwalamy po 10 arenek. Wygrywamy po 10 arenek. Oj. Z tym typem może być ciężko, bo oni mają enchant. Czy ja go zabiję? No nie. A chyba wyjdę z tej arenki, wiecie? Ja chyba z tej arenki wyjdę, bo nie ma co grać z takimi typami. Albo dobra, może to wygram jeszcze. Ale muszę na diamenty pójść, to jest obopólne. Znaczy nie obopólne, tylko obowiązkowe, żeby na te diamenty pójść. Już się prosi, żeby tam pójść.
Może zrobię poradnik, jak się szybko budować. Tak jak teraz się buduje szybko. Albo i wolno dla innych hejterów głupich, które hejtują mnie czasami. Dobra. Ej no, kup się. Czy ja kupiłem... Co? Ten lag jest kozacki. Na przykład masz 2 szmaragdy albo 8, ale nie starczy ci na inne rzeczy. Masz tego laga i możesz całą zbroję kupić. To jest pierwsza klasa normalnie, BedWars the best. To już lecę. Może nie będę tak defendował strasznie, bo ja strasznie właśnie defenduję. Jak Nubek 2019. Filmik już trwa 13 minut. On chyba będzie trwał z 15. Mam nadzieję, bo właśnie dłużej nie może trwać. Przynajmniej minutę dłużej może, ale... Sorry za te odgłosy, to mój brat. Okej. Sobie poszedł, albo i nie. Dobra, spadł. Tu już lecę. Oj, oby mi się udało, oby mi się udało. Serio mnie nie widzi. O Jezu, <laughs> ale się wtoczyłem w akcję. No dawaj, Maniek, no spadaj tam. Do przepaści. Nie zniszczę tego. Nie muszę na to się szykować, bo i tak tego nie zniszczę. Jest 4, a ja jestem sam. <laughs> Ale on zrobił faila, naprawdę. Największy fail kiedykolwiek, którego widziałem. Kiedykolwiek w moim życiu, kiedykolwiek. Nie, nie, nie.